To podcast Regionalnego Instytutu Kultury imienia Wojciecha Korfantego. Witamy Was bardzo serdecznie, Aneta Kuberska.
I Sylwester Strzałkowski.
Dziś będzie strasznie, proszę Państwa. Będziemy rozmawiać o strachach ludowych, śląskich strachach ludowych. Mateusz Świstak, autor bloga Baśnie na warsztacie, opowiadacz, storyteller, edukator, będzie naszym przewodnikiem. Witamy Cię, Mateuszu, serdecznie.
Dzień dobry.
Przewodniczką też będzie dla nas pani profesor Dorota Simonides, etnografka, znana badaczka dziejów historii ludowej Śląska, autorka książki Horror Śląski. Będziemy garściami z tej opowieści dzisiaj czerpać. Lubiliśmy się przed laty bać na Śląsku?
Myślę, że do tej pory lubimy się bać wszędzie, nie tylko na Śląsku, bo to jest jedno z tych uczuć, które towarzyszy nam od urodzenia. Mamy je jakby wgrane w nasz software od kiedy przychodzimy na świat do momentu, kiedy z niego odchodzimy i to jest uczucie, które, jakby to powiedzieć, jest dla nas pewnego rodzaju kompasem, czy nasze życie, taki strach, nie lęk, to jest ważne, czy nasze życie jest bezpieczne, czy nie. I na Śląsku myślę, że było to tak samo popularne jak w każdej innej części Polski, aczkolwiek miało swoje własne pewnie odsłony i iteracje.
Gdyby przyłożyć dzisiejszą miarę, zwłaszcza filmową, to ludzie chyba najczęściej boją się katastrof. Filmy katastroficzne dobrze się sprzedają. No i jakichś demonów, ale to jest chyba mniej popularna kategoria. Mam wrażenie, że w przeszłości było dokładnie odwrotnie. Chyba bardziej bano się stworów, które są nieobliczalne, nie do okiełznania, niż katastrof, które po prostu przychodziły. Mylę się czy nie?
Myślę, że jest w tym dużo racji, dużo prawdy, bo o ile zjawiska przyrody były troszkę poza zasięgiem ludzi i były też czymś naturalnym, o tyle z drugiej strony każde z tych zjawisk naturalnych miało też swoją istotę nadprzyrodzoną, że chmury miały swoją, że deszcz miał swoje, że błyskawice miały swoje i w ten sposób ludzie wkładali to, o czym mówiłeś, o tych katastrofach naturalnych, też w tę przestrzeń ponadnaturalną. Natomiast wydaje mi się, że jeśli chodzi o te demony, to jest to o tyle istotne i o tyle łatwiej się ich było bać, że one były czymś, co wpływało na człowieka, ale niekoniecznie można to było uchwycić zmysłowo. I to była podstawa tego strachu.
Choć ja myślę, że dzisiaj filmy czy seriale o wampirach i innych strachach jednak cieszą się dużą popularnością, więc może nie jest nam tak daleko wcale do naszych przodków, jakby się wydawało. Jeszcze nie okiełznaliśmy wcale tych lęków związanych z tym, co jest niematerialne czy nadnaturalne.
Tylko jest pewna różnica pomiędzy dzisiejszą popkulturą, a tym, co działo się kiedyś. My dzisiaj traktujemy to jako wytwór fantazji, która wywołuje w nas strach. Dla ludzi dawniej to było o wiele bardziej realne. Dla nich to była prawda.
No dobrze, to skoro padła nazwa wampir, to czego bali się?
Jest nawet odcinek poświęcony wampirom tutaj na stronie Regionalnego Instytutu Kultury, więc absolutnie tak. Tylko bardziej były to strzygi, można by tak lepiej je nazwać, i były to istoty, które były trochę inaczej zrobione niż jest wampir, bo Strzyga jako istota to była osoba obdarzona dwiema duszami. I to były dusze, które mogły na przykład wpaść w człowieka przez to, że ksiądz pomylił imię na chrzcie. Jak pomylił imię na chrzcie, no to było miejsce dla dwóch osób. Powiedzmy, jesteś Sylwestrem, prawda? To ktoś by powiedział, że tam jest Sylwester. No to jest dwie. No i jako, że ty jesteś sobą bardziej, to ta druga dusza siedzi troszkę na tylnym siedzeniu. I jest z tego powodu bardzo niezadowolona. I w związku z tym, że jest bardzo niezadowolona, ona nabiera raczej ambiwalentnego stosunku do rzeczywistości, a właściwie bardziej nazywając rzeczy po imieniu, nienawidzi tego świata. Więc kiedy ty idziesz spać, ona czasami przejmuje kontrolę i może się okazać, że ludzie widzą ciebie, kiedy robisz coś, co niekoniecznie ty byś zrobił na żywo. To się ludziom zdarza, prawda? Więc jest bardzo duże potwierdzenie też w rzeczywistości, w faktach, które się dzieją, ale jeszcze bardziej, kiedy ty już zejdziesz z tego świata, no to wtedy ten drugi, który dostał to pomylone imię, może przesiąść się na miejsce kierowcy, no i wracać, a w związku z tym, że nienawidził świata, to będzie z niego spijać krew, dusić i robić mu jak najgorzej. Więc to tak w bardzo dużym uproszczeniu i w bardzo prostych słowach. Ja, uwaga, ja zawsze tutaj muszę powtórzyć, bardzo upraszczam. Tak.
To ja zastanawiam się, czy jednak nie wolę tych współczesnych opowieści o wampirach niż o takich strzygach.
To tutaj mamy jeszcze kilka faktów, o których trzeba wspomnieć, jeśli chodzi o to, skąd się wziął ten mit i jak on działał. Mianowicie, po pierwsze, kiedy medycyna nie domagała, no to wtedy wiadomo, że łatwiej było stwierdzić, że ktoś nie żyje. A skoro było można stwierdzić, że ktoś nie żyje, no to się go zakopywało, a że jakby to powiedzieć, on żył, no to próbował wyjść. No i wtedy ktoś taki po prostu wstawał i próbował, nie wiem, czy to przegrzebać się przez warstwę ziemi, w której był zakopany. Jak się takiego zobaczyło, no to wiadomo, oczywiście, wyszedł z grobu, no to strzyga. A jeszcze bardziej, kiedy na przykład wokół szalała zaraza czy wojna. Wtedy takie pomyłkowe uznanie kogoś za zmarłych zdarzało się o wiele częściej. No i takie wstawanie z grobu było czymś, co też działo się o wiele częściej.
A sposobem na strzygi były też osikowe kołki, tak jak to chyba w ogólnopolskiej tradycji i chyba nie tylko w ogóle polskiej tradycji, mam wrażenie, że europejskiej albo światowej. Na wampira najlepszy osikowy kołek. Na Śląsku też?
Tak naprawdę na wampira najlepsze było żelazo, najlepsze było srebro, złoto i o, teraz pytanie, co uznajemy za polowanie na wampiry, bo polowanie na wampiry to nie jest to, że biegamy za, jak Van Helsing za wampirem, tylko raczej próbujemy znaleźć ten grób, w którym osoba uznawana za strzygę leży, rozkopujemy go, no i robimy czary mary z tymi zwłokami. Najczęściej obcinamy mu łopatą głowę, wkładamy ją między nogi albo odwracamy ciało twarzą w dół, po to, żeby po pierwsze albo wstawało w dół, albo nie mogło się obrócić i wyjść do góry. Często, i to na przykład takie chyba najbardziej znane tutaj na Śląsku groby wampiryczne tak zwane, czyli te, w których coś robiono ze zwłokami, żeby one nie wstały, chyba na, nawet niedawno, znaczy no niedawno, parę lat temu zostały odnalezione w Gliwicach, więc to jest taka rzecz, która nas jako tako dotyczy. Dlaczego osikowy kołek? To też jest ciekawe, bo, bo podobno krzyż był zrobiony z topoli osiki i on drży przez to, że cały czas nie może przeżyć tego to drzewo, że zginął na nim Zbawiciel, ale to też w myśleniu magicznym dało mu moc, żeby pozbywać się złych istot, złych rzeczy, takich jak właśnie wampiry na przykład.
Strzygi to nie jedyne straszne postaci, które męczyły, trapiły i straszyły dawnych ludzi na Śląsku. Jakie jeszcze?
No tutaj moglibyśmy je podzielić na takie rzeczy jak na przykład stwory, bestie leśne, demony leśne. Moglibyśmy je podzielić na takie rzeczy jak na przykład demony związane z pracą. I tutaj jednym z najbardziej znanych jest oczywiście skarbnik, którego górnicy też się bali, ale który tak naprawdę uporządkował im etos pracy tam na dole, bo były rzeczy, których nie można było zrobić, bo skarbnik byłby zły, bo skarbnik zainterweniowałby i gdyby zainterweniował, to z nami zaczęłyby się dziać złe rzeczy. Są te opowieści, kiedy ktoś wyjeżdża na powierzchnię sto lat później, kiedy zrobił coś złego. Są te opowieści, kiedy musi podzielić się z łupem ze skarbnikiem i gdyby to źle zrobił, to skończyłby w wielkiej przepaści. Są te opowieści, które sprawiają, że jeśli ktoś coś robi, no to skarbnik automatycznie wyklucza go ze społeczności. I to chyba była najgorsza kara. Zostanie wykluczonym ze społeczności, czy to górniczej, czy to wiejskiej, czy to jakiejkolwiek innej. Jest jeden demon, którego ja bardzo lubię i on jest bardziej śmiesznym demonem niż nieśmiesznym. To jest tak zwany jaroszek. Jaroszki to są takie diabełki małe, które trochę wyglądają jak króliki. I on robi coś takiego, że daje się gonić. I kiedy daje się gonić, no to ktoś próbuje go dogonić, bo wygląda to na przykład jak kulawy królik. I ten ktoś go goni, ale on ucieka. I ten ktoś go goni, ale on ucieka. I ten ktoś go goni, ale go ucieka. I w ten sposób ludzie się gubili. To jest taki błędny ognik trochę. Jedna z odmian. Z drugiej strony, jak na przykład ktoś za bardzo zabalował i poszedł sobie gdzieś zasnąć pod płotem, to taki jaroszek mógł przyjść i oddać na niego mocz i wtedy kończyna, na którą ten jaroszek, że tak powiem, się wypróżnił, zaczyna gnić i schnąć. I to też jest rzecz, której ludzie się bali, ale z drugiej strony nie. To miało po prostu przestrzegać przed pewnymi złymi zachowaniami. Oczywiście były utopce, o których już w innym odcinku rozmawialiśmy, więc może tutaj tylko o nich wspomnijmy, bo to jest bardzo ważna postać, której też się obawiano, ale z drugiej strony one były też częścią tego świata, bo to jest ważne. Demon, jakikolwiek, był częścią zawsze świata, w którym żył. I to była taka część świata jak drzewo, jak kamień, jak dom i jak my. I tak go trzeba było traktować. I jeśli był złośliwy, no to był złośliwy. Co dalej? Na pewno były heksy i magierzy. Heksy to są czarownice, magierzy to są czarodzieje, czarownicy. I to są osoby, które swoimi zachowaniami potrafią wywołać jakieś efekty. Czy to przywołać właśnie złego ducha, czy to przywołać jakiś efekt, czy to przekląć kogoś, sprowadzić chorobę i tak dalej. Więc na takie osoby trzeba było uważać. Jeszcze z ciekawych osób to są na pewno zmory, mory. To są stworki, które inaczej można było nazywać dusiołkami. Też na pograniczu bycia człowiekiem z niebyciem człowiekiem, których głównym zadaniem było to, że dusiły swoje ofiary, czyli przychodziły, siadały im na klatce, zabierały im dech, te osoby słabły i jeśli taka zmora długo działała na taką osobę, no to w pewnym momencie ta osoba schodziła.
Całą wielką kategorią są wszelkiego rodzaju przeklęte duchy. Są to duchy ludzi, którzy zrobili w życiu coś złego. To byli ludzie, którzy na przykład podpalili wieś i to było jedna z większych tragedii, bo jeden podpalony dom to zazwyczaj równało się cała spalona wieś. To byli mierniczy, którzy przestawiali kamienie, żeby oszukać chłopów. To byli ludzie, którzy zrobili cokolwiek złego. Dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, że zaparkowali na miejscu dla niepełnosprawnego albo głośno słuchali muzyki w środkach komunikacji miejskiej. Każda z tych osób była jakoś karana i często przeszkadzała żyjącym w tym, jak oni funkcjonowali. I chyba, jeśli miałbym to tak ogólnie określić, to można powiedzieć, że ludzie nie bali się śmierci, ale bali się tego, że śmierć może wrócić, albo że śmierć może nie być końcem.
A miejsc ludzie bali się w dawnych czasach, czy tylko takich, jak powiedziałeś, stworów? Bardzo mi się spodobało to, <laughs> to określenie. Czy były przeklęte miejsca?
Co do przeklętych miejsc, to po pierwsze chyba trzeba byłoby tutaj ustalić taką zasadę, która w myśleniu magicznym, w myśleniu ludowym jest bardzo ważna, czyli przestrzeni świętej i przestrzeni przeklętej, sakrum i profanum. Że przestrzenią świętą jest dom, że przestrzenią świętą jest wszystko to, podobno, tak gdzieś wyczytałem, gdzie słychać dźwięk kościoła albo widać jego wieżę, a reszta to jest piekło i szatany generalnie, więc ten podział miejsc, w których jesteśmy bezpieczni, jest dość mocno ograniczony. Tak samo jeśli chodzi o schodzenie w dół, tak naprawdę kopalnia, no to było miejsce bliżej piekła i tam albo trzeba było sobie znajdować sojuszników i takim sojusznikiem był skarbnik, takimi sojusznikami były wcześniej koboldy, zanim powstała tak zwana hierarchia górnicza, bo to tak się zmieniło troszkę. Takimi sojusznikami była święta Barbara czy Kinga, tutaj wiadomo na Śląsku Barbara, ale zabierało się kawałek tej świętości ze sobą w formie modlitwy, w formie obrazka, w formie jakiegoś amuletu, nazwijmy to. Z drugiej strony musimy pamiętać, że Śląsk to jest miejsce, w którym bardzo dużo tranzytowych rzeczy się działo. Na przykład jeśli chodzi o północ Śląska, no to przecież był szlak pielgrzymkowy do Częstochowy. Jeśli mowa o Śląsku, który był na granicy zaborów, to był tutaj ruch, który sprawiał, że ludzie przewozili swoje mienia. W związku z tym, że przewozili swoje mienie, no to zdarzały się takie rzeczy jak napady zbójnickie. I te napady zbójnickie i kradzieże z nimi związane sprawiały, że zbójnicy kryli skarby w miejscach, które później swoją władzą obejmowały siły nieczyste, no bo to jednak były skarby niepozyskane w sposób, który chłopi i taka ludowa mądrość uznawała za najważniejszy, czyli ciężką i uczciwą pracą. Z trzeciej strony były takie miejsca jak na przykład pałace. Jeśli mówimy, że Śląskiem teraz jest na przykład Jura Krakowsko-Częstochowska, to każdy pałac miał swojego ducha. Pałac w Tworogu miał swojego ducha, pałace w Żabim Kraju miały swoje duchy, pałac w Świerklańcu ma swoje duchy, więc te miejsca też są naznaczone. Nie wiem, czy one są, jak to nazwałaś, przeklęte, ale na pewno są nieczyste i w ich obecności trzeba było na o wiele więcej rzeczy uważać, bo no jeśli duch był, nie wiem, smutny, nieszczęśliwy, to on miał trochę żalu do ludzi. I jeśli miał żal do ludzi, no to wtedy mógł zrobić człowiekowi, żywemu człowiekowi krzywdę.
Już sobie wyobrażam te przestrogi, których udzielano sobie nawzajem, zwłaszcza w domu dzieciom, no bo do dziś przewodnicy w kopalni mówią wycieczkom, jak ze skarbnikiem ktoś źle żyje, to wtedy czeka go kara, ale jak dobrze żyje, to skarbnik będzie mu sprzyjać. Zresztą mówiłeś też o tym. Tak samo mówiłeś o utopcach, że trzeba było z nimi dobrze żyć. W jaki sposób pouczano się nawzajem o tym, jakich miejsc unikać, jak radzić sobie z tymi stworami, duchami, strzygami, heksami? Piosenki ludowe, czy, czy takie łajanie dzieci przed, w domu, przed snem, nie wychodź sam po nocy, bo tam czekają utopce, nie chodź nad wodę, heksa za rogiem i tak dalej.
Tak, wszystko co powiedziałeś tak naprawdę. Po pierwsze, mądrość ludowa, nasza mądrość taka przedpiśmienna, przed erą książek zawsze wędrowała w opowieściach, zawsze wędrowała w podaniach, które były legendami, piosenkami, pewnymi zwyczajami i rytuałami, które się niosły. Zabezpieczanie, już chyba dzisiaj o tym mówiliśmy, o kołkach, prawda? Więc to też wynika z pewnej legendy, która za tym się kryje. Jeśli weźmiemy takiego utopca, to na przykład była taka zasada, żeby bronić się przed nim, gdyby już przyszło do konfrontacji, strzelając z procy z guzików, które oderwaliśmy od naszego takiego ancuszka ślubnego. Albo bić go lewą ręką, bo lewą bardziej boli. Nie wiadomo dlaczego. Pewnie jest do tego jakaś historia, ale z drugiej strony czasami jest tak, że zostaje pewien rytuał, zostaje pewna czynność, którą musimy wykonać, pewne magiczne słowa, które musimy wypowiedzieć i jednocześnie opowieść, która je uzasadniała, gdzieś znika w historii. Po prostu zostaje tylko, a ktoś tak zrobił, zadziałało, więc możemy to stosować dalej.
Dziś wielką popularnością na Śląsku cieszą się beboki. One chyba nigdy nie przestały cieszyć się popularnością, ale mamy pewien renesans w ogóle tej postaci, tego stwora, a właściwie dzisiaj to już nawet nie jest stwór, tylko to jest taki stworek, taki sympatyczny stworek, a przecież bebokami straszono na Śląsku kiedyś dzieci.
Tworek.
Czy beboki to jest taka dawna legenda, czy to jest coś w miarę współczesnego, czego nie powinniśmy łączyć z tymi opowieściami o strzygach, utopcach, heksach?
I jak najbardziej, jak najbardziej powinniśmy, to jest stworek. Znaczy, przyznam szczerze, że mnie babcia straszyła bebokiem i nazywała podciepem zresztą czasami, ale to już <laughs> pomijając, w zależności od tego, jak się było grzecznym bądź też nie. Natomiast tak, moja babcia jeszcze straszyła mnie bebokami, więc po pierwsze to żyło. Trochę widać przez to, że stały się symbolem Katowic troszkę, że to gdzieś dalej żyje w tej formie, w jakiej jest, ale to pochodzi też z tych czasów, kiedy właśnie po świecie szalały szarleje, ale to ładnie brzmi, szalały szarleje. Czy utopce, czy właśnie błędne ogniki, czy do kominów zaglądały wietrznice, czy meleuzyny, żeby zobaczyć, czy to nie jej dzieci śpią akurat, czy nie. Sam bebok to było stworzenie, które bardzo nie lubiło dzieci. Ja mam co do niego swoje teorie, ale to już bardziej wymysły niż jakaś etnografia jest. Natomiast przez to, że dziecko, które krzyczy i zwraca na siebie uwagę, denerwuje beboka, to ten bebok mógł przyjść i albo zrobić mu krzywdę w jakikolwiek sposób, albo włożyć je do wielkiego worka i wynieść. Więc myślę, że jako narzędzie edukacyjne to było perfekcyjna istota, żeby dać rodzicom wieczorem spokój. Na odcinek serialu, powiedzmy.
Albo na jedną opowieść, której dzieci nie mogły słuchać. Bo chyba to jest jedna ważna rzecz, że te wszystkie opowieści, one nie były opowieściami tyle dla dzieci, co były opowieściami dla wszystkich, w tym dla dorosłych, a może jeszcze bardziej dla dorosłych. I te motywy, które się tam przewijały, one niekoniecznie miały mówić dziecku, że ma być grzeczne, bo to i to, tylko mówić rodzicom, że dziecko ma być grzeczne, bo to i to, a dzieci po prostu przekazywały je dalej. I to właśnie nieważne, czy mówimy tutaj o strzygach, heksach, zmorach, morach, czy właśnie beboku.
Te wszystkie stwory są jakby nie z tego świata, chociaż do tego świata należą, ale też w wielu podaniach ludowych jest takie przekonanie, a kto wie, czy tylko ludowych, że jeden człowiek na drugiego może rzucić urok, jeden na drugiego może rzucić przekleństwo. Bano się tych, którzy potrafią rzucić urok, wierzono w to i w jaki sposób?
To już trochę mówiliśmy, bo heksy, czyli czarownice, to są osoby, które rzucały urok. Właśnie rzucanie uroku to było w pewien sposób wpływanie na działanie innych ludzi, czy to żywych, czy to też przez na przykład jakąś siłę demoniczną. Ale z drugiej strony zwróćcie uwagę, że jak idziecie przez miasto i zobaczycie wózek, to co można na nim takiego znaleźć? Nie wiem, czy kojarzycie taki zwyczaj, który się robi do tej pory.
Czerwoną wstążeczkę.
A czerwona wstążeczka chroni przed, w myśleniu ludowym chroni przed urokami. Czyli jeśli pytasz, czy to miało jakieś znaczenie, mogę ci odpowiedzieć, w pewien sposób, w pewnym sensie ma do dzisiaj.
Ma do dziś.
I to niezależnie, czy jesteśmy na Śląsku, czy jesteśmy gdziekolwiek w Polsce, to tak samo działa. Czerwoną wstążeczkę znajdziecie na pewno jeszcze.
Czyli te strachy, one nie zostały oswojone i wciąż w jakiś sposób żyją. Na ile ta symbolika jest dzisiaj obecna w naszej kulturze?
Moim zdaniem troszkę za mało, bo tu bardzo dobrego słowa użyłaś, symbolika, bo każdy z tych strachów to był symbol czegoś, co było do pojęcia przez to, jak ten symbol wyglądał. Weźmy tego skarbnika, o którym rozmawialiśmy, że to był symbol pewnego etosu pracy. To nie był symbol pewnej demonicznej siły, ale tego, że ta siła jest po pierwsze niszczycielska i jeśli się jej nie podporządkujemy, ale jeśli będziemy działać w pewien moralny sposób, no to wtedy to będzie dla nas wyznacznik tego, w jaki sposób my mamy funkcjonować jako ludzie. Ja bardzo lubię ten przykład, że jeśli powiemy dziecku, że nie ma się czego bać, bo pod łóżkiem nic nie ma, to to dziecko nie będzie w stanie powiedzieć, czego ono tak naprawdę się boi. Jeśli dowie się, że tam mieszka bebok i żeby nie bać się beboka musi, nie wiem, mieć czerwoną wstążeczkę przy łóżku, to ta czerwona wstążeczka będzie dla jego psychiki takim kurkiem bezpieczeństwa, który sprawi, że on będzie mógł funkcjonować w przestrzeni, w świecie, którego nie rozumie. Nasz świat jest po pierwsze zbyt zrozumiały, w sensie na wszystko jest wytłumaczenie, ale też jest tak potężny, bo świat się rozrósł nam, że często myślę, że gdybyśmy się schowali za symbolem, byłoby nam o wiele łatwiej nawigować w przestrzeni. Szczególnie jeśli tutaj mówimy o małych ludziach, którzy jeszcze nie mają całego systemu wgranego. A myślę, że gdybyśmy my jako dorośli też potrafili pewne rzeczy nazwać z pełną świadomością symboliczną, że to jest to i to, typu o, to jest bardziej strzygowe, to jest bardziej takie, no to wchodzimy tutaj tak naprawdę w archetypiczne myślenie, które Jung gdzieś tam proponował i dzięki temu my jesteśmy w stanie lepiej siebie zrozumieć. Więc moim zdaniem tego jest troszkę za mało, bo symbol stracił na wartości, troszkę się rozwodnił No i warto nad tym trochę pomyśleć. Ja nad tym trochę ubolewam, że tak się dzieje.
Czyli czerwone wstążeczki czerwonymi wstążeczkami, ale warto uczciwie pracować, żeby nas skarbnik nie pokarał.
Aby Bóg nie porwał.
No i przy okazji odsyłamy raz jeszcze do książki pani profesor Doroty Simonides Horror Śląski.
Jeszcze jest druga książka, w której jest pełno opowieści, to jest Gotka za Gotką. Też Dorota Simonides, wspaniała książka.
A zachęcał nas dzisiaj Mateusz Świstak, opowiadacz legend, edukator i także autor bloga Baśnie na warsztacie. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
A Wam dziękujemy za uwagę. Zachęcamy, zapraszamy do tego, żebyście śledzili podcasty Regionalnego Instytutu Kultury imienia Wojciecha Korfantego w Katowicach. Wszystkie je znajdziecie na stronie internetowej. No i mówimy Wam dzisiaj do usłyszenia. Aneta Kuberska.
I Sylwester Strzałkowski. I Sylwester.